No, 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 this isn't happening.
Yeah, it's happening.
Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy 10 najlepszych horrorów 2022 roku.
Oh yes. We have such sights to show you.
Przyjrzymy się najgłośniejszym i najbardziej udanym filmom grozy 2022 roku. Nie będziemy jednak uwzględniać filmów z elementami horroru, takich jak Wilkołak nocą czy Predator Prey. Jaki jest wasz ulubiony horror 2022? Napiszcie w komentarzach. Numer 10. Uśmiechnij się. Niemal każdego roku pojawia się skromny horror, który przebija oczekiwania i rozbija bank. W 2022 tym filmem był Uśmiechnij się.
I'm seeing something no one else can see except for me. It's smiling at me.
Scenarzystą i reżyserem jest Parker Finn, który zaadaptował film z własnego shorta. Horror nakręcono za 17 milionów dolarów i miał być tytułem streamingowym. Jednak trafił do kin i odniósł ogromny sukces.
You're going to die! You're going to die! You're going to...
Uśmiechnij się ma ciekawe założenie, jest dobrze zagrany i nakręcony, a jumpscary robią robotę.
I'm just really scared that something bad is going to happen.
Niedrogi horror, który pokazuje, że można. My go kupujemy. Numer 9. Nie. Jordan Peele okazał się mistrzowskim reżyserem horroru, a Nie to kolejny solidny tytuł w jego dorobku.
What's a bad miracle? Hmm? You got a word for that?
Nope.
Peele ponownie pracuje z gwiazdą Uciekaj, Danielem Kaluują, by stworzyć coś niezwykłego, mieszankę westernu, sci-fi i horroru. To jego najambitniejszy film, a ekstrawaganckie zdjęcia odzwierciedlają klimat spektaklu w stylu Stevena Spielberga.
Network tried to bury it, but it was a spectacle. People are just obsessed.
You kidding me?
Peele ciągle rozwija się jako reżyser, a Nie to piękne kino. I jak we wszystkich jego filmach, w tym też nie brakuje ciekawych wątków, które można interpretować na wiele sposobów.
He was a one-eyed, one-horned, flying purple people eater. One-eyed, one-horned, flying purple people eater.
Wbrew tytułowi, Nie to film, któremu mówimy stanowcze tak. Numer 8. Pisklę. Body horrory nie są dla wszystkich, ale dla tych z mocnym żołądkiem polecamy Pisklę.
Kaikki
Fiński film opowiada o nastolatce o imieniu Tinia. Nawiązuje ona szczególną relację z jajkiem, które znajduje w lesie. Oczywiście to, co wykluwa się z jajka, ładne nie jest. Jak w przypadku wszystkich dzieł body horroru, sztuka tkwi w odrażaniu widza. Pisklę to horror momentami obrzydliwy, ale obrazom i efektom należą się pochwały. Jednak nie chodzi tylko o strach i odrazę. To inteligentny film, który eksploruje tematy tożsamości, rodziny, a nawet kultury influencerów.
Mä niin toivoin, et edes sä antaisit mun olla onnellinen.
Numer 7. Czarny telefon. Oto kolejny Stephen King, a jest nim jego syn. W ostatnich latach Joe Hill odnosi coraz większe sukcesy, w tym dzięki tej adaptacji jego opowiadania. Czerpie wpływy od ojca, łącząc świetną pracę nad postaciami ze zjawiskami nadprzyrodzonymi.
I am a part-time magician. Would you like to see a magic trick?
Yeah.
Yeah.
Are those black balloons in there?
Młody Finney zostaje porwany przez mordercę znanego jako Grabarz. Używa czarnego telefonu, by porozmawiać z poprzednimi ofiarami złoczyńcy.
I'm not strong enough.
You have to be. You're getting out of here. If you can't do it for you, do it for me.
What does it matter?
Historia Hilla to solidna podstawa, a film dopełnia mocna reżyseria Scotta Derricksona i niezwykły występ Ethana Hawke'a.
If you try to touch me, I'll scratch your face. And whoever's coming will see and ask why.
This face? Hang up the phone now.
Numer 6. Krzyk. To była kwestia czasu, kiedy pojawi się film, który wyśmiewa tradycję sequeli.
It's got to be part of an ongoing storyline, even if the story shouldn't have been ongoing in the first place. New main characters.
W czasach, gdy takie kultowe serie jak Park Jurajski czy Gwiezdne Wojny przywracają do życia starych ulubieńców, wrócił też Krzyk. Oto święta trójca klasycznych postaci z serii: Sidney, Gale i Dewey.
Text?
Ow, that hurts.
Good!
Dobrze zobaczyć ich ponownie, a satyra scenariusza świetnie wyśmiewa całą koncepcję. Oczywiście w filmie nie brakuje klimatu slasherów, wiader krwi również. To z pewnością najlepszy krzyk od lat. Numer 5. Hellbender.
Hey, Mom.
Debiutujący w serwisie streamingowym dla horrorów Shudder, Hellbender to film, który zapowiada obiecującą przyszłość dla jego twórców. Film nakręciło małżeństwo John Adams i Toby Poser wraz z dwójką dzieci podczas lockdownów. Poser i Zelda Adams występują jako Izzy i Matka, odizolowany zespół metalowy mający powiązania z czarami.
You know why we're called Hellbenders?
Because we're powerful. And anything powerful is feared.
Filmy takie jak ten udowadniają, że nie trzeba wysokich budżetów, wcześniejszych sukcesów, ani nawet dużej ekipy, by stworzyć pamiętne dzieło. Czasem rodzinny film jest lepszy od tytułów z wielkich wytwórni. Numer 4. Terrifier 2. W ostatnich latach Clown Art stał się popularnym slasherowym złoczyńcą, a to dzięki Terrifierowi z 2016 roku. Jednak po tym sequelu Art powoli dogania Michaela Myersa, Jasona Voorheesa i Freddy'ego Krugera.
Sir, if you're gonna put that in your mouth, you gotta pay for it.
Horror Damiena Leone to duży upgrade w stosunku do oryginału. To kompletny film z pamiętnymi postaciami, dobrą fabułą i grą aktorską. Szczególnie dobrze wypada Lauren Lavera.
Jonathan, run!
W filmie nie brakuje też makabry, a według doniesień niektórzy widzowie mdleli i wymiotowali w trakcie seansu. Sequele rzadko są lepsze od oryginałów, ale Terrifier 2 to jeden z wyjątków. Numer 3. Nanny.
Love you, Mommy.
C'est pas vrai.
Bye, Mommy.
W ciągu ostatnich kilkunastu lat horror fachowo tworzył alegorię dla codziennych zmagań. Czyj to dom z 2020 roku od Netflixa komentuje doświadczenia uchodźców z Sudanu Południowego, a Nanny obiera podobną drogę. Film opowiada o Aiszy, senegalskiej imigrantce w Nowym Jorku, która pracuje jako niania, by sprowadzić do USA swoje dziecko. Jednak pewne wydarzenia zakłócają jej plan i poczucie spokoju. Nikyatu Jusu, wieloletnia reżyserka shortów, debiutuje w pełnym metrażu, a jej wizja jest zdumiewająca. Aktorka Anna Diop jest hipnotyzująca i daje jeden z najlepszych występów roku.
I miss my country. Every day.
You're gonna be okay?
I wish I knew what's happening to me.
Numer 2. X. Ti West wydał w 2022 roku dwa przyszłe klasyki, X i jego prequel Pearl.
If only they would just die.
Pardon?
Nothing.
Ten slasher nakręcony w starym stylu pięknie oddaje historię gatunku. X to kolejny sukces dystrybutora A24. Film w stylu teksańskiej masakry opowiada o ludziach kręcących film dla dorosłych, którzy są prześladowani i zabijani na teksańskiej farmie.
Move, you mean old ugly bitch!
X ma wyczucie stylu, zarówno w scenografii, jak i zdjęciach, a zabójstwa są porywające. Tytuł porusza również temat starzenia się, czego nie widzimy w horrorach za często.
You're the most beautiful woman I'd ever seen.
Not anymore.
Always.
Ten film oddaje hołd przeszłości, jednocześnie idąc ku przyszłości.
Told y'all she was something special. X Factor.
Thanks, baby.
Zanim przedstawimy numer 1, pora na kilka wyróżnień. Nie będziesz sam. Świeży i artystyczny debiut reżysera Gorana Stolewskiego. Sierota, Narodziny zła. Isabelle Fuhrman po raz kolejny genialna w tytułowej roli.
Hello, Mommy. Thank you, Mommy. I know, Mommy.
Wszyscy idziemy na wystawę światową. Trochę komentarza społecznego na temat dojrzewania i mediów społecznościowych. Do ostatniej kości. Inny typ filmu drogi, w którym Taylor Russell i Timothée Chalamet grają kanibali.
What was it like?
A rush. I could feel every blood vessel like spider webbing through me. Felt like some kind of weird new superhero.
Bodies, Bodies, Bodies. Fantastyczna mieszanka horroru i komedii, która kontynuuje passę A24.
Alice, I'm literally just protecting myself, okay? Let me remind you, our friend is dead. So if you could just, like, not escalate this situation, that
I'm not escalating. You're holding the knife and you're moving your hands while you talk.
Lajkujcie i komentujcie nasze filmy. Dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer 1. Barbarzyńcy.
What am I supposed to do?
I don't know. Why don't you come inside and we'll call these idiots.
Aktor i twitchowy streamer Zach Cregger w swoim reżyserskim debiucie trafił w dziesiątkę. Scenariusz jest ostry i unikalny, a fabuła zmierza w nieoczekiwanych kierunkach. Tak nieoczekiwanych, że Cregger podobno nawet tego nie planował. Po prostu uważał, że początkowa historia była zbyt formalna i postanowił ją urozmaicić.
I got locked in the basement and there was this hidden area, there was this room.
There was a hidden room?
There was something bad going on here.
Tess, relax, relax. You're okay. You're safe. You're safe, all right? You're safe.
I don't think I am.
Film zawiera doskonałą obsadę: Bill Skarsgård, Justin Long i Georgina Campbell, która błyszczy jako Tess Marshall.
Keith? Keith!
Czarny koń tegorocznego kina grozy. Barbarzyńcy to oryginalny horror, a za jego sterami stoi scenarzysta-reżyser ze świetlaną przyszłością. Podobał Wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco.